Mojego życia i zrobię wszystko, żeby ją ratować.
Moi drodzy.
Oglądajcie nasz specjalny odcinek Ślub i wesele Kasi i Darka.
Będzie dużo miłości i będzie atmosfera podniosła. Bardzo serdecznie zapraszam.
Bądźcie z nami.
Do zobaczenia.
Na Wspólnej. Odcinek specjalny w czwartek o dwudziestej piętnaście w T V N.
Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow. Let's go, let's go, let's go. Wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Wow.
Już państwo zdecydowali?
O tak, te szare. One najbardziej pasują do moich oczu.
A kto cię, królowo, będzie oglądał w tej łazience?
Jak to kto? Cały internet.
Do pana dobierzemy kabinę.
Tylko taką większą.
Tylko do trzynastego lutego ponad sto pięćdziesiąt stylowych lamp wiszących do twojego domu aż o dwadzieścia procent taniej. A do tego setki rewelacyjnych produktów do remontu w dobrych, niskich cenach. Zrobisz to z O B I.
Kochaniutki, tobie się tak poszczęści, to będziesz pisał, gadał. Z kim niby? Z przyjaciółmi. Pieniędzy nie wydasz, bo przez trzydzieści jeden dni nic nie zapłacisz.
Teraz Orange na kartę. Pierwszy miesiąc za zero złotych, a do tego ekstra pięć tysięcy gigabajtów przez rok z usługą bez limitu i zgodą marketingową. Korzystaj z pięć G jakości Orange. Orange.
Spróbuj legendarnych, rozgrzewających serów w nowej odsłonie z serowym makaroni. Tylko w K F C.
Podróż po krainie przyjemności i natury zaczyna się od puszystego serka Almette. Polskie mleko, sto procent naturalnych składników. Mmm, pyszne. Almette. Przyjemność z natury.
Przenieś numer do Orange. Zyskaj pięć miesięcy abonamentu pięć G za zero złotych. Dokup najnowszy Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery ze słuchawkami. Zapraszamy do salonów i na orange kropka p l. Orange.
Na walentynki podążaj za biedronkowymi oszczędnościami i głosem swojego serca. Szeroki wybór słodkości w super cenach. Do środy czekoladki Merci. Kup dwa i zapłać jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Oraz róże jedenaście sztuk, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za bukiet. A wszystkie produkty do makijażu i pielęgnacji paznokci. Drugi tańszy produkt za złotówkę. Do tego wszystkie perfumy, wody toaletowe i wody perfumowane. jeden plus jeden gratis. I to są dobre powody, by iść do Biedronki.
osiem miliardów ludzi na Ziemi.
sto siedemdziesiąt pięć tysięcy gatunków roślin. Około trzystu osiem tysięcy innych roślin kwiatowych. Wszystko to zależy od jednej drobnej, ale niezbędnej czynności, która jest dziełem pszczół i innych owadów zapylających. Dziś Foxy również robi drobny uczynek dla nich, żeby chronić bioróżnorodność. Papier toaletowy i ręcznik kuchenny Foxy Love the Bee. Chrońmy razem pszczoły.
A internet u was na kwaterze hula?
Hulo, panocku, światłowód moment.
Śnieg? Światłowód będzie na pewno. Za dodatkowe trzydzieści pięć złotych miesięcznie przemyśl plan komórkowy do pakietu ze światłowodem i zyskaj tablet za złotówkę. Zapraszamy do salonów i na orange kropka p l. Orange.
Przepis na prawdziwe spaghetti bolognese.
Polonezę. Ja robię polonezę.
Sztuka kulinarna nie zna takiego pojęcia.
Najpierw boczek.
Jaki boczek? Najpierw smażymy selera.
Seler? Ble.
Droga pani, najważniejsze to passata.
Mm.
Pudliszki z najlepszych pomidorów.
Pudliszki.
Passata.
Mm. Pudliszki. Smaczna i kropka.
A smak innych potraw podkręcaj koncentratem Pudliszki, tak jak lubisz.
Najchętniej oglądany program informacyjny w Polsce. Fakty o dziewiętnastej w T V N. Zaprasza Diana Rubik.
Jak wygląda wasze życie takie na co dzień?
No na dzień dzisiejszy jest brak. Zatraciliśmy się w wirze pracy i oddaliliśmy się od siebie przez to.
Jakbyś nie siedziała tyle w telefonie, to byś słyszała wszystko.
Unika rozmów, unika kontaktu ze mną.
Są tak w, w dwóch innych światach.
Dostała szansę i ona tę szansę wspaniale wykorzystała. Jest dobrze?
Razem od nowa. Nowy odcinek w środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N. Wszystko zaczęło się przez miłość.
Chcę ją odzyskać. To będzie największa wojna w dziejach świata. Musimy zwerbować arcywojownika. Potrzebujemy Achillesa. Jest nieopanowany. Wszystkich synów Troi czeka śmierć. Uważaj, królu królów, najpierw musisz zwyciężyć.
Brad Pitt, Eric Bana, Orlando Bloom.
Teraz wiesz, z kim walczysz.
Troja. W piątek o dwudziestej w T V N.
O jacie!
Ale petarda.
Witam Was na zamku w Mielmont. Wchodzicie do gry, w której stawką jest nawet pół miliona złotych. Za chwilę nic już nie będzie takie samo. Staniecie się przeciwnikami.
Ja nikomu tutaj nie ufam.
Każdy potrafi kłamać.
Nie ma nic gorszego niż zostać na siłowaniu na początku.
Szybko!
Zdrajcy się poznali i zaczęli knuć.
Dla mnie to też jest kurde zagadka.
Sama sobie tylko lepszego.
Czy potrafisz tak kłamać?
Nie ma skrupułów.
To jest wszystko, słuchajcie, gra.
The Trators. Zdrajcy. Nowy program od środy dwudziestego ósmego lutego o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Yo, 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 mordeczki, czeka was naprawdę gruba sprawa.
Ziomek, normalnie akcja na full wypasie. Wbijajcie do nas do kuchni.
Dobra, panowie, naprawdę możemy powiedzieć to dużo bardziej zwyczajnie, bez zbędnych ozdobników. Kochani, zapraszamy was serdecznie na całkiem nowy
MasterChef Nastolatki.
Oglądajcie w T V N już wkrótce.
A co? Będzie na wypasie.
Dziadek, na wypasie. To się mówiło, jak ty byłeś mały, teraz się mówi, będzie grubo.
Yo, yo. Yo.
Hmm.
Co dzisiaj oglądamy?
A co tu leci?
Kuchenne rewolucje. Na śniadanie, obiad i kolację. Hotel Paradise. W słonecznym klimacie przez cały dzień. Kuba Wojewódzki. Co wieczór bez tabu.
Chodź, bo już leci.
Kultowe seriale T V N, a wśród nich Przybula i cały dzień jej sercowych rozterek. Dostępne już teraz. piętnaście kanałów T V N nowej generacji. Dla wszystkich w playerze. Zakupy robię w Lidl. Polska kaczka tuszka czterdzieści jeden procent taniej, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram przy zakupie do sześciu kilogramów. Wszystkie śledzie Nautika z kuponem Lidl Plus. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. A płyn Silan tylko dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie X X L.
Weź lek Essentiale Forte. Działa dla szybszej regeneracji wątroby. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Najwyższa dawka dla wątroby w jednej kapsułce.